Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Nie było mnie spory czas, chyba ze 2 czy ze 3 tygodnie. Także u mnie, tak jak ostatnio, czyli roztrenowanie po zawodach, lżejsze treningi do świąt, do nowego roku, potem może tydzień przerwy. Oczywiście bark cały czas dokucza. Postanowiłem, że po nowym roku się tym zajmę, czyli muszę znaleźć jakąś dobrą klinikę specjalizującą się w urazach barku. A propos, do Was taka prośba, czy znacie jakieś dobre kliniki właśnie okolice województwa łódzkiego lub śląskiego, zajmujących się takimi właśnie urazami, porządną diagnozą, ewentualnie jakimś zabiegiem. Jak chcę to zrobić, to chcę to zrobić oczywiście porządnie. Miałem przykład na zerwanym bicepsie, że fachowy zabieg naprawdę sprawił, że ręka powróciła do pełnej sprawności. Wygląd bicepsa jest w zasadzie niezmieniony. Także byłem zadowolony. Oczywiście to kosztuje wszystko, ale za jakość się no niestety, stety, niestety trzeba zapłacić. Także chciałbym zdiagnozować ten mój uraz barku, coraz bardziej mi to dokucza. Także eliminuje mnie to z takich ciężkich treningów na takim już wysokich obrotach. Na razie to sobie tam pykam, powiedzmy, lżej. Ale jeżeli znacie dobre kliniki właśnie specjalizujące się ortopedyczne, specjalizujące się w urazach właśnie stawów barkowych, napiszcie w komentarzu, chętnie sprawdzę. I po nowym roku, tak jak powiedziałem, się chcę tym zająć. A dzisiaj trochę odnośnie długości treningu i w ogóle odnośnie długości przebywania na siłowni, w fitness klubach, czasu samego treningu. Takie mnie ostatnio refleksje naszły, spędzając na siłowni, no wiadomo, wiele godzin, ale z tego mój trening trwa niecałą godzinę. Niektórzy naprawdę spędzają po kilka godzin, czasami po 3 godziny na treningu. Już pomijam to, że to są, wiadomo, w większości to są jakieś zabawy z telefonem, jakieś tam rozmowy. Ja zawsze, jeżeli trenuję, to staram się skupić tylko na trenowaniu. Jeżeli używam telefonu, to po to, żeby nagrać film i wam pokazać, ewentualnie na innych mediach. Ale no sam czas treningu, sam ilość ćwiczeń, ilość serii mnie u niektórych ćwiczących po prostu przeraża.
Jak można tyle czasu spędzać no, na jednym treningu, jednej czy dwóch grup mięśni? Tak postanowiłem sobie zliczyć, ile ja czasu przebywam na siłowni na samym treningu w tygodniu. No to czasami sumując moje całotygodniowe treningi spędzam mniej czasu niż niektóre osoby <laughs> robiąc jeden trening. Albo i nawet ten jeden trening trwa dłużej niż moje cały czas przebywania na siłowni podczas treningu w tygodniu. Tak jak u mnie wygląda to w tej chwili następująco. Na poniedziałek są plecy. Trening trwa 50 minut. To jest 8 serii na najszerszy i na inne mięśnie pleców, dwie serie na czworoboczne, czyli razem jest 10 serii plus rozgrzewka. 50 minut. Wtorek lecą klatka, barki, ponownie 50 minut. 4 ćwiczenia na klatkę, 4 ćwiczenia na barki. Każdy w dwóch seriach plus rozgrzewka. Zajmuje mi to 50 minut. Nogi, czwartek. No tu już ten trening zajmuje mi około 60 minut, ponieważ no nogi to jest wiadomo grupa mięśni, gdzie trzeba troszkę dłużej odpocząć między seriami. 4 ćwiczenia na czworogłowę, 2 na dwugłowę, 1 na łydki. A tak jak wspomniałem, tu trzeba troszkę odpocząć między seriami, także on mi zajmuje 60 minut. Ja to wszystko specjalnie sobie sprawdziłem, zmierzyłem. No i ostatni trening w tygodniu, biceps, triceps, brzuch. Tutaj podobnie 3 ćwiczenia po 2 serie na biceps, 3 ćwiczenia po 2 serie na triceps i 2 ćwiczenia po 3 serie na brzuch. Powiedziałem po 2 serie, tak, 3 ćwiczenia po 2 serie na biceps, podobnie na triceps i 2 ćwiczenia po 3 serie na brzuch. I znów to jest 50 minut. Czyli mamy 210 minut w tygodniu na tydzień treningu. Podzielić to na 60, czyli 60 minut, to wychodzi 3,5 godziny. Czyli na wszystkie moje treningi w tygodniu, na cały mój plan treningowy przeznaczam 3,5 godziny na tydzień. Niejednokrotnie dłużej osoby trenują na jednym treningu podczas jednego pobytu na fitness klubie, na siłowni. Ja uważam osobiście, że to jest czas zmarnowany. Mało tego, nie dość, że to jest czas zmarnowany, to jeszcze opóźnia to wzrost masy mięśniowej. Zawsze powtarzałem, że trening na siłowni to jest tylko bodziec. Bodziec do wzrostu i on musi być odpowiednio mocny, krótki, intensywny. A cały wzrost mięśni już zachodzi po procesie regeneracji, czyli po prostu w domu. Tutaj trzeba odpowiednio się wysypiać, suplementować i odpowiednio zadbać o regenerację. Oczywiście, bo teraz też takie komentarze słyszałem, widziałem znaczy w internecie, że no jak tak mało ćwiczysz, bo środki zrobią całą robotę.
No tak, no to też niestety to tak nie działa. Środki owszem przyspieszają wzrost masy mięśniowej, ale wydłużenie treningu powinno być odwrotnie właśnie, że na środkach powinno się dłużej trenować, no bo teoretycznie większa wytrzymałość, większa siła i tak dalej. A środki niestety nie zrobią za nas pracy wzrostu mięśni. Już pomijam te głupie, <laughs> głupie wypowiedzi pod tytułem, że na sterydach nie trzeba trenować, mięśnie same rosną. I to potwierdzają badania. No to ja, no pewnie, że jeżeli ktoś nie trenuje i siedzi do góry brzuchem, przyjmie sterydy przez miesiąc, no to na 100% przybierze ze 3-4 kilo, tylko że to nie będzie masa mięśniowa. Owszem, to będzie beztłuszczowa masa ciała, jeżeli już mówimy o badaniach, ale to nie będą mięśnie. Już nie twórzmy z ludzi debili po prostu, no, że tkanka mięśniowa, wytworzy się nowa tkanka mięśniowa od leżenia głową, brzuchem do góry. Beztłuszczowa masa ciała, a masa mięśniowa to są dwie różne rzeczy. Na marginesie tak zastanawiam się, podzieliłem tych ludzi, którzy piszą takie głupie komentarze na kilka kategorii. Pierwsza kategoria to są ludzie, którzy naprawdę nie próbowali nigdy środków anabolicznych i wyobrażają sobie, że to są jakieś cudowne, nie wiadomo jakie rzeczy, które z każdego mogą stworzyć takich właśnie ludzi kulturystów. No, z pierwszych stron gazet, z pierwszych miejsc na konkursach i tak dalej. No niejednokrotnie jest tak, że spróbują przyjmować te środki, no niestety tak się nie dzieje, w większości przypadków oczywiście. No i piszą właśnie tego typu komentarze, że to środki tworzą kulturystów. A oczywiście nie mając pojęcia, jak one w ogóle działają, te środki. Że to też potrzebna jest wieloletnia praca do dojścia do jakiejś tam sylwetki kulturystycznej na zawody, już nie mówię do sylwetki wygrywającej zawody. Druga kategoria takich ludzi, którzy piszą te głupie komentarze o sterydach, to są ludzie, którzy owszem, spróbowali już troszkę, no i wzięli jeden cykl, drugi cykl, trzeci cykl, owszem, przybrali na wadze, na masie mięśniowej, nawet po 10 kilo, ale jakoś kurczę, kolejny cykl, kolejny cykl i cały czas nie wyglądają jak kulturyści, najlepsi kulturyści w kraju, czy w Europie, czy na świecie. No coś tu jednak nie zagrało. No to oczywiście wymyślają teorię, że oni kosmicznych dawek używają.
No to też nie jest oczywiście prawdą, bo też nie kosmiczne dawki tworzą mistrzów. I niejednokrotnie się sami o tym przekonują. Na szczęście mały odsetek tych ludzi decyduje się na te jakieś kosmiczne dawki, które gdzieś tam krążą bzdurne po internetach. Ja się z nich zawsze śmieję. I niestety też stwierdzili, że no nie wyglądają jak ci kulturyści najlepsi na świecie, no i... Ale boleśnie się o tym przekonali, no bo na pewno doświadczyli z szeregu skutków ubocznych i tak dalej. Także ja sobie dzielę właśnie tych ludzi na takie kategorie i podkategorie. I zauważyłem, te komentarze się pojawiają u różnych tam kulturystów, czy nawet u Pudziana, że ze sterydy, że to dzięki sterydom. Pudzian tam odpisał jednemu, że weź dwa razy więcej ode mnie i zrób chociaż połowę tego, co ja. No oczywiście mało kto się tego podejmie. Ale to już odszedłem trochę od tematu, od długości właśnie tego treningu. No niestety, no nie sterydy nie zrobią reszty roboty po krótkim treningu. Krótki trening jest potrzebny tylko do tego, żeby spowodować jakiś intensywny bodziec. Oczywiście ten bodziec musi być intensywny, to musi być odpowiedni trening. Każde powtórzenie musi być przemyślane, każdy ruch negatywny kontrolowany. Dzięki temu uzyskamy dużą ilość tych mikrourazów włókien mięśniowych, dzięki którym włókna się potem rozrastają. Czyli ta tkanka mięśniowa staje się coraz większa, bardziej rozwinięta. Także ja uważam nawet, że przy rekreacyjnym treningu 3 treningi pogodzinne w tygodniu też zrobią swoją robotę. Oczywiście jest zastrzeżenie. To musi być trening odpowiedni. To nie może być takie bezsensowne machanie, bez ładu, bez składu, seria za serią, seria za serią. Pogaduchy z kolegami, potem pół godziny przerwy w telefonie. Kiedyś autentycznie widziałem taką sytuację, że dziewczyna przyszła na trening, chyba miała jakieś egzaminy i autentycznie między seriami sobie czytała jakąś książkę i się uczyła czegoś, nie? Jak Boga kocham, jak można się skupić na treningu, jednocześnie na nauce? Przecież jeżeli przychodzimy na trening, to jestem całkowicie skoncentrowany na tym, co robię, na treningu. No. Nie mógłbym wziąć książki i się uczyć czegoś, no bo to już mózg w ogóle nie pracuje odpowiednio. No ale są też takie właśnie osoby i potem spędzają na siłowni po kilka godzin. Zupełnie bezproduktywnie. A zamiast spędzić godzinę na siłowni, 2 godziny się pouczyć, 2 godziny się potem pouczyć w domu. I by była lepsza nauka i lepszy trening.
Także co, zachęcam Was do bardziej przemyślanych treningów, bardziej krótkich, mniej objętościowych, ale za to o lepszej jakości oczywiście. To tyle na dzisiaj ode mnie. Teraz Wam chciałem pokazać trening nóg, jaki zrobiłem w tym tygodniu. Zacząłem troszkę tam, ja sobie lubię eksperymentować albo wracać do zapomnianych ćwiczeń w tych lżejszych okresach treningu. Oczywiście przysiadów ze sztangą nie mogę robić ze względu na uraz barku. Jedną ręką w ogóle nie mogę się złapać z tyłu sztangi, niestety. Tak mi dokucza ten brak mobilności tutaj z lewej strony. Ale tutaj nie ma też sztangi u nas z tymi uchwytami takimi poprzecznymi o neutralnym uchwycie. Postanowiłem spróbować i korzystać z takich pasków, które przywiązuję do sztangi. Ale podpatrzyłem to kiedyś na Instagramie u Dawida Czechowicza. Patent mi się bardzo spodobał i nawet zrobiłem ten trening taki na przysiadach z użyciem tych uchwytów paskowych na sztandze. Zobaczycie to na filmie. Oczywiście nie ma tu takiej pewności, stabilności, także bałem się tak troszkę niżej zejść z tym głębiej, z tym przysiadem, bo jest tak, to trzeba troszkę wprawy nabrać do takiego uchwytu. Ale niewątpliwie jest to fajna alternatywa dla osób, które z jakichś powodów mają braki w mobilności tu w obręczy barkowej. I te paski z przodu przywiązane do sztangi fajnie pozwalają robić przysiady i unikać właśnie tych problemów z tym uchwytem wzdłużnym na sztandze. Także zrobiłem sobie te przysiady takie eksperymentalnie, nawet całkiem fajnie się zrobiło te przysiady. Tak jak mówię, jeżeli troszeczkę nad tym uchwytem i nad mobilnością, nad balansem w ogóle tej sztangi się popracuje i się to jakoś wdroży fajnie po kilku czy tam kilkunastu treningach, no to może być, można sobie fajnie robić przysiady właśnie dzięki temu uchwytowi. Oczywiście 4 ćwiczenia na czworogłowy, 2 na dwugłowy, łydki. Także zobaczcie sobie ten trening. Piszcie w komentarzach ewentualnie o tematach filmów i tematach, jakie mam poruszać. Chętnie się odniosę. Nie wiem, czy jeszcze przed świętami coś nagram. Pewnie tak, ale jeżeli nie nagram, to wszystkiego dobrego w nowym roku i wesołych świąt. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.